Ooh, keep your love, hold back the tears. I'm not emotional, 'cause I grew up. I'm gonna risk everything we have and more. 'Cause I've been thinking about the future, and the river's getting higher. It's getting deeper now, I know it's time to let go. I found a note that says we gotta get through. We've been forever, baby, but I ain't no angel. Oh, I'm rising with the tide. Oh.
Dzień dobry, moi drodzy, dzień dobry, witam Was, moi drodzy, w kolejnym vlogu. Dzisiaj, kochani, się tak trochę do Was późno odzywam, bo jest już po godzinie dwunastej. Yy, mamy oczywiście, kochani, sobotę. My już jesteśmy, kochani, po obiedzie, tak dzisiaj wcześniej. Yy, byłam już, powiem Wam, yy, w Biedronce, byłam w Intermarché, już pojechałam po godzinie siódmej rano. Także zakupy zrobione, dużo ludzi, moi drodzy, nie było. Tak dlatego chciałam właśnie jechać wcześniej, żeby zrobić wszystkie zakupy, ogarnąć, wiecie, rano, a potem mamy czas dla siebie. Już wyodkurzałam, yy, odkurzyłam nawet, powiem Wam, na balkonie. Yy, wyniosłam sobie stolik, zamówiłam właśnie nowy stolik, nowe krzesła, nowy fotel, yy, właśnie na balkon albo na taras. Tak więc yy, już się dzieje, dzieje. Wnet będziemy wystawiać właśnie wszystkie te rzeczy. Dzisiaj tylko odkurzyłam na balkonie przed chwilą. No i wyniosłam sobie tylko ten nowy właśnie stolik, a tamten przeniosłam na taras, bo powiem Wam, te ala ratanowe jednak nie nadają się. Jak jest bardzo upalnie, gorąco grzeje, to te rzeczy, te fotele nie nadają się po prostu, wiecie, do takiego słońca na upał, bo po jakimś czasie one pękają, zetlą się tak, no i pękają, no i nic tego nie ma. Także dwa krzesła mi się zepsuły, które miałam w tamtym roku, one już miałam chyba trzy lata. No i niestety krzesła się zepsuły, stolik jest nadal piękny, ładny, ten ze szkłem, przeniosłam go sobie tutaj właśnie na taras. No, a w ręce, moi drodzy, bo będziecie pewnie pytać, no to w ręce, moi drodzy, ta odżywka, bo sobie przed chwilą też zmazałam, no i muszę sobie nową nałożyć, tak więc stwierdziłam, a chyba się odezwę do Was, może Wam coś dzisiaj nagram, bo jadę za niedługo z Damianem właśnie yy, do chyba Pepco i do sklepu chińskiego w poszukiwaniu, wiecie, Damian chciał taką łapkę, jakąś taka żelowa, gumowa, yy, a la slime, coś takiego, nie wiem, to teraz jakieś modne na topie jest. No i nie wiem, gdzie to kupimy. Ostatnio my widzieli, ktoś właśnie pokazywał, nie wiem, albo Pepco, albo sklep chiński. Także wybieramy się, jedziemy troszeczkę później, może gdzieś koło czternastej, piętnastej, wiecie, jak nie będzie już tak dużo ludzi w sklepach, bo teraz, wiecie, w południe to jeszcze pewnie dużo ludzi jest. Także więc ja na szybciutko sobie trochę ogarnęłam rzeczy właśnie, tak jak mówię Wam, na tarasie i z tymi nowymi meblami, meblami na taras. Kupiłam taki zestaw, powiem Wam, z tu z taką właśnie szybą, no i czarne do tego też takie leżaki, takie krzesła. Mam nadzieję, że one wytrzymają, bo są takie żelazne, z taką właśnie siateczką, więc wydaje mi się, że one będą o wiele lepsze właśnie na tą tutaj stronę, gdzie naprawdę jest tak upalnie, grzeje słońce przez całe lato, więc y, chyba wytrzymają. No i taki fajny akurat jeszcze fotel kupiłam, muszę do niego poduchę tylko jeszcze dokupić, także na pewno Wam to w jakimś czasie y, pokażę. A teraz, moi drodzy, co ja idę sobie, robię moje pazurki, nakładam y, właśnie ten, y, tą terapię zniszczonych paznokci, tą odżywkę. No i co, odzywam się, moi drodzy, do Was już później. Nie wiem, czy jak pojedziemy, czy jeszcze wcześniej się odezwę. No nie wiem, zobaczymy. W ogóle powiem Wam od piątku, piątek, no wczoraj był piątek, wieczorem tak mnie coś wzięło. Myślałam, że jakaś grypa, tak mnie łamało po rękach, po nogach, że myślałam, że nie wyrobię. W sumie już nawet od czwartku, późno już od koło godziny dwudziestej. No i powiem Wam, bolało mnie gardło, bolało mnie nogi, ręce. Wczoraj to w ogóle nie mogłam z łóżka wstać, ale jakoś y, musiałam się pozbierać. Powiem Wam, zrobiłam sobie nawet i elektrolity, i witaminę D, taką konkretną dawkę, i tą polopirynę. No i powiem Wam, wykurowałam się, dzisiaj się o wiele lepiej czuję, dlatego zrobiłam te zakupy, już mi prawie nie jest, wzięłam się za robotę, więc widzicie, nie dałam się chorobie, nie złożyłam się tak konkretnie. Dobra, moi drodzy, robię yy, se pazurki, nakładam odżywkę, a Was, kochani, zapraszam serdecznie na kolejnego vloga. Ale długi ten wstęp, początek jak nigdy. Także serdecznie Was zapraszam na nowego vloga.
No, powiem Wam, że idziemy teraz z Damianem właśnie do sklepu chińskiego. Szukamy jakiejś takiej jednej rzeczy, Damian jakiejś takiej łapki, o której Wam tam mówiłam. A byliśmy też w Lidlu, więc podjechaliśmy jeszcze właśnie do tego właśnie chińskiego. Także idziemy, zobaczymy, czy mają to, co Damian chce, czy nie. Tak, Damian?
No.
Zobaczymy, czy coś jest.
At this moment, no one can tell where we should go or what's coming.
We thought we had it, the truth about our common soul, that it was.
No i zobaczcie, moi drodzy, jest to, co właśnie szukamy. To są te jakieś słynne, właśnie, już wam tu Damian wytłumaczy, te słynne łapki takie.
No właśnie, oto. Łapki.
Tu mamy taką, a tutaj mamy jeszcze takie. No i tu jest taka. Tutaj macie takie różne właśnie te łapeczki, one się takie jakby nie gniotki naciskacie i one po prostu tak tutaj, wiecie, no tak pracują, jak się je naciśnie. No i są różne właśnie tutaj. Zobaczcie, tam u góry macie. No i tu też są biało-czarne.
Ma, pokaż widzom.
Tak więc łapki mamy, tak?
Jak tak to wygląda, jak tak się ściska.
No, to którą bierzesz? Tą żelową i tą, tak?
Tom i tom. To jest zestaw.
No, no to bierzemy takie właśnie łapki. To czyli tą mam odłożyć, a bierzesz tamte, tak? No to dobra, tą odkładamy. Dobrze, że my znaleźli.
Ja jeszcze popatrzę.
Mhm. Dobra, Damian jeszcze patrzy, co tutaj jest ciekawego. No to my pozmieniali, czyli ta zostaje i bierzemy tą.
I jeszcze jedna jest. Tęczowa.
No widzę, poczekaj. I bierzemy te, tak? Te my wymienili, bo te mają jakieś tutaj kółka i brokat, tak?
No.
No, to co najważniejsze, moi drodzy, łapki mamy, więc idziemy jeszcze sobie poprzeglądać, co tutaj mają ciekawego. Idziemy na dział ze spinkami za chwilę. Jak coś będzie fajnego, to Wam tutaj nagram i pokażę. Najważniejsze, że mamy te łapki, bo za tymi łapkami my właśnie przyjechali.
No właśnie.
A zobaczcie, tutaj macie takie różne właśnie pierdoły w chińskim. Takie naklejki do przylepienia. Tu też coś takiego jest jak tatuaż, coś. No i tutaj takie naklejki przeróżne na twarz, proszę bardzo. Widziałeś, ile tutaj jest, Damian, tego?
No widzę, dużo.
No, także więc idziemy, patrzymy, co tu jest jeszcze.
O, obraz.
Różne takie, no, ale tak, ale chodź, idziemy zobaczyć na takie obrazy.
To jest rybka.
Tam widziałam duże takie. O, popatrz, ile tu jest pomponów tego wszystkiego. No, także więc jak ktoś coś potrzebuje, jakieś takie prace robi, robótki ręczne, to yy, w chińskim dostanie się tego pełno. Nawet zobaczcie, takie piękne pióra. O, nawet takie. Damian, zobacz, jakie tu jest pióro. Popatrz, jakie pióra są po dwa pakowane.
Widać, że to jest to.
No ja wiem, sztuczne farbowane chyba jakieś. Dobra, chodź, idziemy tam, gdzie mieliśmy iść. No i różne tutaj macie takie wstążki, nie wstążki.
O, tutaj jesteśmy na dziale z spinkami, wiankami, opaskami do włosów.
Świnka.
Czekaj, Damianek. No i tu właśnie takie są spinki, takie mam właśnie. One dobrze trzymają włosy.
To by ci się spinało.
No, to dla małych dzieci takie spineczki są w takim króliku. O, ja mam styk właśnie tutaj spinek. Te są fajne właśnie. Wezmę sobie chyba jakąś z niebieska, fioletowa. Ja mam różową, może fioletową wezmę, nie wiem, muszę tu poprzeglądać za chwilę. Niebieski też jest ładny kolor, no nie?
No.
Tamten też. No i zobaczcie, ja wybrałam jednak tą, zdecydowałam się, bo w domu mam różową, więc wzięłam sobie taką fioletową, taką spinkę. Bardzo dobrze trzyma włosy, jak zrobicie kucyka i go tak, wiecie, rozdwoicie, przepołowicie na połowę i zapniecie i w ten kucyk wtedy tak jest właśnie wyżej. I właśnie ja mam jedną taką różową i świetnie naprawdę kucyk wygląda, wtedy jest tak wysoko.
No i moi drodzy, misja łapki zakończona, bo jak widzieliście, łapki mamy, kupiliśmy. One są w sklepie chińskim, jakby ktoś też chciał, jakby jakieś dziecko chciało, to w chińskim dostaniecie właśnie te łapki. Pokaż mi tutaj, Damian, te właśnie.
No.
To tak w drugą stronę, tak wam już tutaj pokażę, jak Damian się też będzie bawił, to wam pokażę. Czekaj, Damian, bo mi zasłaniasz, nie tak. Tu mamy takie cztery łapki, do tego macie pomponiki, one też są z takimi kółeczkami błyszczącymi. Tak to to tutaj wygląda. Różne takie cekiny, parasolki jakieś, koniczynki. Tak to wygląda. I pokaż kolejną. Te są takie mniejsze, a tutaj, a tutaj mamy taką y, większą z takim misiem i też macie takie y, pompony. No powiem, że fajne to jest, szczególnie jak wiecie, jak to tak gnieciecie. No, jak to się odpakuje, to tak trochę inaczej, bardziej będzie się to gniotło, bo tu jest zapakowane, więc troszkę tak ciężej jest to nacisnąć, ale w każdym razie naciskacie i to takie, takie niegniotki po prostu, wiecie. No, także trzymaj, Damian, jedziemy, misja udana, jedziemy do domu. Po południu my pojechali, więc yy, lecimy, jedziemy do domu. Właśnie patrzę, bo jakieś ptaszysko wielkie tutaj leciało, widziałeś?
No, widzę, coś tam leci.
No, także już ptaszków wszystkiego, wiosna jest, jest super. Także jedziemy, kochani, do domu.
No i zobaczcie, moi drodzy, co tutaj się dzieje, co mój mąż wymyślił. Skopał mi ogródek, no. Tak to wygląda.
Jest ja!
Tak to, moi drodzy, wygląda. Ale byłam wściekła, wkurzona. No ale moje hortensje zostały, nie są wykopane, więc całe szczęście. No ale wygląda to źle. <laughs> Niestety. Ale wiecie, trzeba było zrobić odpływ, więc, więc to musi być.
Jaki głęboki?
Co?
Ten tu? Widzisz?
Czy głęboki?
To jest nowe.
No.
To jest to zrobił. To tamte zostaje, widzisz?
No wiem, bo to trzeba było właśnie zrobić. Widzisz, jak to teraz wygląda? Teraz bałagan, była piękna, ładna trawa. Jej trawy teraz nie ma, no nie? A, zarośnie.
A co jest pod tym? To coś było?
Dobra, nie wchodź tutaj. Yy, nie, to jest tata wziął to, żeby tutaj zatkać, bo tu jest stąd.
Ale czy pod tym? A!
No, bo myślał, że tu będzie kopał, no ale całe szczęście nie, bo tu są moje hortensje. No, także więc ja idę zanieść, moi drodzy, moje zakupy, które zrobiłam. Jestem teraz tutaj właśnie na podwórku, zaniosłam zakupy i przyszłam jeszcze na chwilę zobaczyć właśnie, co tu z moimi hortensjami, co tutaj się dzieje. Ale jak widzieliście, tu z przodu domu mój mąż tutaj właśnie y, kopie. Tak więc y, no, trochę tutaj nieładnie będzie, ale jak się zasypie, y, to ta trawa znowu będzie po prostu y, rosła. Jezus, patrzę na moje włosy, ale wszystkie te baby hairy, to wszystko mi po prostu, wiecie, y, fruwa. Właśnie miałam do Rossmanna podjechać po farby do włosów, ale wiecie, Damian już nudził do domu, żeby jechać, bo już się chce tym bawić, więc mówię, a w sumie mi się też nie chciało, więc pojadę po prostu w inny dzień po niedzieli i kupię sobie farby do włosów, bo niestety już by się przydało już na pewno zafarbić, bo tu jest trochę inaczej, tu inaczej, tu inny kolor, że no już by się przydało coś zrobić z tymi włosami.
A na razie to idziemy zobaczyć, co tutaj po prostu słychać. Co tu słychać, co tu słychać? No, nie powiem, ale te tutaj ładnie już rosną. Zobaczcie, te z tych patyków, każde jedne tutaj właśnie widzę, że ma. No, dzieje się, dzieje.
Jak wiosna, to wiecie, musi y, wszystko y, rosnąć. Tutaj tak samo te rozchodniki, zobaczcie, już powychodziły z ziemi ładnie. Tam jest kolejna kubka, kolejna i Tofik sika. Chodź tutaj! Tofik! Ej, ty, kolego! Sikaczu. Sikacz jesteś. Właśnie on tak wszędzie sika, podsikuje. Chodź tutaj. No, także kochani, wszystko właśnie tutaj rośnie. Jak wiosna, to wiecie, trawa już ładna, zielona. Zobaczcie, gdzie niegdzie miejscami, to tutaj jest taka bardziej ładniejsza. Zobaczcie, jaka ciemna ta trawa. Będzie czas za niedługo pewnie yy, kosić. A w ogóle to Wam powiem, że bratki się trzymają, rosną nawet ostatnio po tym mrozie takim i śniegu. To sobie rosną, ładnie wyglądają, zobaczcie. Mają coraz więcej pączków, więc, więc rosną. Tu mam donicę, myślę do niej właśnie coś y, kupić, ale to jest jeszcze czas. A ty co, ciekawski, przyszłeś zobaczyć, co tutaj się dzieje? Co będzie w donicy? Nic pani jeszcze nie kupiła. Muszę kupić, mam plan na taką właśnie niebieską hortensję, bo widzę, że już poprzywozili, no i właśnie myślę właśnie tutaj kupić do tej donicy. A ty co tak się przytulasz? Ty, coś tak przylazł i się przytulasz? Zobaczcie, jaka przytulanka. Przyszedł i się będzie przytulał. Tak? Pani nie było, no nie stęskniłeś się, tak? Stęskniłeś się, ty dziadzie mały.
No i tak, już przyszłam, dotarłam <laughs> na górę, moi drodzy, bo jak widzieliście, byłam jeszcze na polu. Wyciągłam sobie teraz właśnie zakupy, które zrobiłam z Damianem w Lidlu. Tylko takie małe zakupy, bo szczerze mówiąc powiem Wam, pojechałam rano do Biedronki i z tego wszystkiego zapomniałam sobie kupić oleju. No i nie miałam oleju, a piekłam dzisiaj, zobaczcie, kalafiory. Zaraz na pewno zjem tu jakiegoś znowu kalafiora, bo mieliśmy na obiad ziemniaczki z koperkiem, kalafior do tego i kefir, także super naprawdę, takie pieczone kalafiory bardzo lubimy. Także więc, moi drodzy, zakupy z Lidla. Olej był potrzebny i przede wszystkim papier do pieczenia, bo mi się skończył, a to jest super ten papier do pieczenia, bo tu macie arkuszy, trzydzieści arkuszów właśnie papieru, którego już nie musicie ciąć, tylko wyciągacie sobie już po takim dużym arkuszu, także trzydzieści takich arkuszy macie już pociętych na brytwankę, wykładacie, nie musicie ciąć nożyczkami. Także papier jest. I zobaczcie, ostatnio pokazywałam Wam, co kupiłam w Dealzie. To to samo jest w Lidlu, moi drodzy. To są te y, takie ciasteczka, roladki Balkoni. One są y, w czekoladzie białej i w środku mają tą masę pistacjową. No powiem Wam, że naprawdę bardzo dobre. Ja je ostatnio kupiłam w Dealzie, a dzisiaj tak przychodzę, patrzę się, a one są tak samo w Lidlu, moi drodzy. Także w Lidlu też dostaniecie. Mega rewelacja, polecam naprawdę bardzo Dobre są. No i co? Damian wziął, już dawno nie jadł Nutelli, więc wziął sobie Nutellę. Także Nutella jest, nie wiem co on będzie, z czym to będzie jadł, z jakimś może ciastkiem, andrutem albo nie wiem czym. W każdym bądź razie Nutella musi być. No i takie zakupy, no i z tego chińskiego, jak widzieliście, ta y, kramla do włosów naprawdę super trzymają włosy, bardzo fajne są, szczególnie jak zrobicie y, kucyka i tego kucyka przepołowicie na połowę, podepniecie sobie tam, to ten kucyk, wiecie, jest tak fajnie y, wtedy wysoko. No, także ja do tego je używam, dzisiaj akurat tamtej nie mam. No, także więc naprawdę są fajne te spinki w chińskim. No i tyle by było, moi drodzy, zakupów i tamto, co widzieliście, co Damian miał te łapki, bo specjalnie za tymi łapkami my pojechali, bo wiedzieliśmy, że one są w sklepie chińskim. No i my dzisiaj specjalnie pojechali właśnie do tego chińskiego. Przy okazji zrobiłam takie te małe zakupy w Lidlu, bo wiecie, jak będę piekła szarlotkę, a znowu piekłam ostatnio szarlotkę, został mi tylko kawałek, pokażę Wam, że faktycznie mam. Piekłam, moi drodzy, drugi raz tą szarlotkę. Zobaczcie, zostało no mniej niż połowę tej szarlotki. Także jest cudowna. Naprawdę, szarlotka jest pyszna. Także kochani, róbcie, przepis macie, polecam serdecznie. A ja teraz robię sobie cappuccino, bo jeszcze od rana nie piłam, nie miałam na to po prostu, wiecie, czasu. Także czas na cappuccino i odzywam się, moi drodzy, do Was później. No i mamy, zrobiłam sobie właśnie y, cappuccino. Zobaczcie, w jakiej filiżance takiej wiosennej. Także takie y, malutkie cappuccino, bo ta filiżanka nie jest akurat mała, więc tyle mi wystarczy. Jakoś mam ochotę na takie malutkie, wiecie, cappuccino. A dawno nie piłam w tej filiżance. Ona jest taka wiosenna, fajna, więc pijemy cappuccino, bo od rana nie piłam niestety. No i moi drodzy, chwila przerwy na cappuccino, bo jak sobie już zrobiłam, to już sobie siadłam, bo jak zacznę coś działać, znowu robić, to znowu jej nie wypiję, no i będzie zimne potem. Także włączyłam sobie na chwilę telewizor, też czekam, jak Kamila się okąpie, bo chciałam obciąć już Damiana mu włosy, bo już ma tak dość długie, że wiecie, i w szkole na W F-ie już gorąco, cały mokry, ostatnio zgrzany, więc te włosy już trzeba jednak skrócić, a na polu jest teraz cieplej. A jak wiecie, chłodniej się zrobi, no to i tak on czapkę jeszcze nosi, więc no, trzeba zająć się właśnie tą głową, włosami Damiana, żeby je obciąć, no i potem pójdzie się kąpać. Także więc jeszcze mnie tyle czeka, mam posprzątane już, więc nie muszę nic więcej robić, tylko tak jak mówię, no obciąć trzeba go troszeczkę, chwilę czasu to zajmie. A teraz na chwilę tylko siadłam właśnie, żeby to wypić, za tymczasem Kamila się pewnie okąpie, no i idziemy ciachu, ciachu robić, obcinać włosy, a ja sobie coś za chwilę tutaj jeszcze obejrzę teraz. Póki co, póki piję to cappuccino. Fajna ta filiżanka. Naprawdę podoba mi się. Stara, bo stara, ale taka ładna, wiosenna.
A odezwę się jeszcze do Was tutaj na chwilę, póki siedzę. Jak w ogóle widzieliście, mój mąż właśnie kopie zrył. Prawie można powiedzieć połowę podwórka, <laughs> połowę to może za dużo powiedziane. Kurde, rozpięłam sobie włosy, bo coś mnie zaczęła głowa boleć, no i ściągłam tą frotkę. No i jak widzieliście, właśnie kopię podwórko, no szczerze mówiąc, tak byłam trochę zła, wkurzona. Myślałam, że nie będzie tego robił, bo robimy odwodnienie, wiecie, z rynien podpinamy właśnie. No i kurde, tam są moje hortensje, kwiaty, czosnki i mąż dzisiaj chciał mi wykopać te czosnki, a ja mówię, ja ci dam, mówię, moje czosnki wykopywać, bo nie wiedział dokładnie, gdzie te rury idą, bo musiał się podpiąć pod te rury, które już my mieli. No i kurde, myślałam, że faktycznie będzie kopał. No i w jednym miejscu tam właśnie to wykopał, ale okazało się, że to jednak trochę ominie. Ta rura została po prostu pod tymi już hortensjami w głąb ziemi. No i ominął i gdzie indziej przełożył właśnie nową rurę i się podpiął właśnie do tamtej starej trochę dalej za kwiatkami. No powiem Wam, że no byłam zła, bo mówię, jak będę musiała wszystko wykopywać, a to już zaczęło właśnie pąki wypuszczać wszystko, no to by było nie za ciekawe, wiesz, wiecie jak to jest teraz ruszyć te kwiaty, więc nie wiem, czy one by zakwitły, yy, wiecie, ponowne przesadzanie, one już są dobrze ukorzenione, więc obawiałam się tego, żeby po prostu tego, wiecie, nie ruszać, ale jest okej. Trochę będzie podwórko trawa, wiecie, zryta, takie, no, no już brzydko będzie to wyglądać, ale mam nadzieję, że się przebije, najwyżej dosiejemy i będzie to ładnie wyglądać. Póki co na razie nie mamy jeszcze zrobionego, wiecie, tak jak elegancko na podwórku, kostki nie ma. Zanim cokolwiek będzie się działać, no to wiecie, najpierw takie rzeczy, które są w głąb ziemi, najpierw trzeba to zrobić, żeby cokolwiek później można było y, działać, bo zresztą te betony, które to jest to wszystko, co stare jest y, iks iks już paru lat, będzie trzeba to wszystko powyrywać. Y, ja bym chciała mieć, y, wiecie, więcej zieleni niż tych betonów kostki, więc będzie trzeba to wszystko pozmieniać, ale najpierw, tak jak mówię, najpierw rzeczy te, które są w głąb ziemi, żeby potem, wiecie, już tego nie ruszać, jak się coś ładnie zrobi, żeby tego nie grzebać. Więc na razie będzie taki, można powiedzieć, rozpierdziel, ale no niestety najpierw Damian, cicho być!
Rozpierdziel?
Damian tutaj powtarza po mnie, mama brzydko powiedziała i tak nie wolno mówić. No, także nie powtarzaj za mną. No i widzicie, no na razie musi tak być, ale potem przynajmniej będzie ładnie. No. Także dobra, kochani, ja dopijam, już mi dużo nie zostało, no i później, tak jak mówię, obcinanie włosów. Ja też myślałam, że sobie zafarbię, bo zobaczcie, jakie mam takie refleksy, kolory na tych włosach, gdzie niegdzie jakiś siwy się zdarzy, bo, bo i też są już, więc przydałoby się je właśnie zafarbić, żeby już jakoś lepiej one y, wyglądały. Też później się idę kąpać, włosy, głowę umyć, więc będzie takie trochę odświeżone te włosy, bo kiedy je myłam? W czwartek, no, także już by się przydało je właśnie umyć, także dzisiaj i później Na końcu, jak wszyscy się odrobią, to dopiero yy, pójdę ja. No. No i tak, moi drodzy, właśnie przewróciliście się mi tutaj. Statyw mój się przewrócił, bo szczerze mówiąc, yy, mam telefon teraz oparty o kostkę, kochani, Rubika. I tu jeszcze jest pilot od telewizora, także więc Was tak postawiłam. No i niestety yy, się telefon majgnął do tyłu. Także widzicie, tak to człowiek musi sobie radzić yy, jako statyw. Mam tam w pokoju, w sypialni właśnie ten większy statyw z tą lampą, ale czasami już nie chce mi się go tochać, nie chce mi się nosić, więc yy, robię sobie statywy z różnych rzeczy i z klocków i, i co może być, jakiegoś pudełka, kubka, cokolwiek, żeby można było, wiecie, postawić tutaj yy, i odezwać się do Was, żeby, wiecie, nie nosić tego statywu. Muszę sobie kupić chyba taki mały do telefonu, właśnie taki statyw, który mogę y, telefon właśnie postawić na nim. On jest mniejszy, więc y, będzie trzeba coś takiego y, zakupić, a nie stawiać Was obojętnie y, gdzie. Ale cóż, tak to jest, trzeba sobie jakoś, moi drodzy, radzić. Dobra, kochani, uciekam, obejrzę sobie jeszcze tutaj chwilę coś i potem idziemy się obcinać. No i tak, moi drodzy, cóż tutaj dużo jeszcze powiedzieć. Kończę, kochani, już vloga tego sobotniego, moi drodzy. Idę właśnie obcinać Damiana włosy, bo czas naprawdę bardzo mega szybko leci. Szczerze mówiąc, powiem Wam, że nawet nie sądziłam, że będzie dzisiaj jakiś vlog z soboty. Trochę się później do Was odezwałam, ale moi drodzy, coś tam zawsze nagram, coś jest, będziecie zadowoleni, bo wiem, że piszecie, czekacie na vlogi. Także, kochani, ja się naprawdę z tego bardzo cieszę, że czekacie, że piszecie też, że się stęskniliście. Ja też, kochani, za Wami, także więc vlog, moi drodzy, znowu będzie. Cóż Wam, kochani, mogę życzyć miłego weekendu, miłej niedzieli jutro, yy, miłego przyszłego tygodnia, ciepłego przede wszystkim. No i co, a jutro yy, dużo, moi drodzy, życzę Wam słoneczka, odpoczynku, kochani, idźcie na jakiś spacer, odetchnijcie trochę od tych wszystkich rzeczy domowych i porządków, gotowania wszystkiego. Trzeba trochę umysł, głowę przewietrzyć jakimś spacerkiem, oczywiście, moi drodzy, jak będzie pogoda. Także, kochani, ja uciekam, pozdrawiam serdecznie, jeszcze raz życzę, kochani, jutrzejszej miłej niedzieli. No i jak Wam się podobał też dzisiejszy vlog, to zostawcie kciuczka oczywiście w górę, pamiętajcie nadal o subskrypcji kanału. No i co, oczywiście zostawcie jakiś ślad po sobie pod filmem, że byliście, że oglądaliście. Będzie mi, kochani, bardzo miło. No i co, trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. Buziaczki!